Dziewczyna mówi: ciociu, proszę filiżankę herbaty. Ciocia odpowiada: tak, już przygotowuję. Potem ciocia mówi: och, Tania, dziecko. Tania mówi: och, ciociu, poznałaś mnie. Ciocia odpowiada: tak, dziecko, jak mogłabym cię nie poznać? Tania mówi: ciociu, ty tutaj w tej herbaciarni. Co się stało? Wszystko w domu w porządku? W domu wszystko było dobrze. Więc dlaczego to? Herbaciarnia? Ciocia mówi: dziecko, sama wiesz, jak było z twoim wujkiem. Rok temu zmarł. Mój syn przepisał całą własność na swoje nazwisko, a za pieniądze z emerytury wujka otworzyłam tę herbaciarnię. Tania mówi: ciociu, jak twoje dzieci mogły ci coś takiego zrobić? Powinnaś podjąć kroki przeciwko nim. Ciocia odpowiada: dziecko, czasy się zmieniły. Rodzice, którzy nie przynoszą dochodów, stają się ciężarem dla swoich dzieci, więc trzeba radzić sobie samemu. Ale teraz wygląda na to, że będę musiała zamknąć tę herbaciarnię. Tania pyta: dlaczego, ciociu? Ciocia odpowiada: dziecko, widzisz ten sklep naprzeciwko? To też herbaciarnia i zobacz, ilu ma klientów. Nikt tu nie przychodzi na herbatę. Poza tym muszę płacić czynsz, a moje środki się kończą. Dlatego myślę o zamknięciu, Tania mówi. Ciociu, patrząc na twoją sytuację, naprawdę chciałabym ci pomóc. Ale u mnie w domu też nie jest najlepiej. Ocia odpowiada: nie martw się, dziecko. Wystarczy, że porozmawiasz ze mną z życzliwością. Po prostu bądź szczęśliwa. Tania mówi: ciociu, chciałabym ci pomóc, ale muszę już iść do pracy. Po południu przyjdę napić się twojej herbaty. I wychodzi. Następnego dnia wraca i nagrywa wideo. Ciocia pyta: dziecko, co robisz? Tania odpowiada: ciociu, nagrywam film o twojej herbaciarni. Ciocia pyta: dlaczego? Film? Po co? Tania mówi: żeby wrzucić go do mediów społecznościowych. Ciociu, ja nie mogę ci pomóc, ale media społecznościowe mogą. Ciocia mówi: media społecznościowe? Co to takiego? Tania tłumaczy: ciociu, to platforma, gdzie ludzie cię obserwują, nawiązują kontakt i publikują zdjęcia oraz filmy. Wrzucę twoje wideo i zdjęcia herbaciarni do internetu. Ludzie cię zobaczą, poznają twój lokal i przyjdą tu na herbatę. Ciocia pyta: naprawdę tak się dzieje? Tania mówi: ciociu, wystarczy, że zrobisz pyszną filiżankę herbaty, zrobimy jej zdjęcie i opublikujemy. Potem nie będziesz musiała zamykać sklepu. Ciocia odpowiada: tak, tak, już przygotowuję, daj mi dwie minuty. Tania mówi: ty rób herbatę, ja będę nagrywać. Ciocia przygotowuje herbatę, a Tania nagrywa. Przychodzi chłopak i mówi: ciociu, poproszę filiżankę herbaty i trochę ciastek. Ciocia podaje mu herbatę i ciastka. Chłopak mówi: ciociu, to pani jest tą, która stała się sławna w mediach społecznościowych dzięki swojej herbaciarni. Ciocia odpowiada: tak, to ja. Chłopak mówi: widziałem pani film. Jest pani naprawdę sławna. Po wypiciu herbaty dodaje: a pani herbata jest naprawdę pyszna. Ciocia mówi: dziękuję. W tym momencie przychodzi inny chłopak i mówi: ciociu, poproszę herbatę. Ciocia podaje mu herbatę, a on płaci. Z czasem herbaciarnia cioci zaczyna się zapełniać i ten mały lokal znów stał się miejscem pełnym miłości i aromatu.